Hejka, pokażę dzisiaj wam e, Brookhaven te sekrety, ale nie pokażę wam większości, bo po prostu całego nie dam rady, a szpitala dzisiaj pewnie nie zrobię, bo na razie tyle. Pokażę wam jedno, co się zjednoczy z tymi... E, zrobię tak z trzy, z pięć takich sekretów. Pierwszy sekret tu się ten, dobra, większość ludzi zna. Dobra, to jest pierwszy sekret. Drugi sekret. Stajecie po środku. Po środku tak stajecie. Dalej naciskacie w to. No i patrzcie, gdzie się znajdujecie. I to jest właśnie ten drugi sekret. Trzeci sekret za chwilę wam pokażę. Trzeci sekret. Dobra, to trzeci sekret to może być um, basen. Taki mamy sekret pierwszy. Znaczy trzeci sekret to jest taki. Idziecie w basen i tu. Dawaj. To jest mega trudne dla mnie, bo patrz. O, wystarczy tylko skoczyć. Pokażę wam, gdzie się znajdujecie. Bo tutaj są różne przejścia. Tutaj są różne przejścia i ja przeszłam tu. Tu już byliśmy, więc nie muszę wam pokazywać. To jest trzeci sekret. Teraz czwarty sekret. Teraz czwarty sekret. I pójdziecie sobie w górę. Idziecie sobie w górę i właśnie to będzie ten czwarty sekret. Wchodzicie tu i znajdujecie się w banku. To jest czwarty sekret. Teraz będzie chyba piąty sekret, może więcej tych sekretów zrobimy, ale będzie piąta. Piąty sekret będzie. Ja bym chciała kogoś zbanować. Mm. Dobra. E, no to piąty sekret. Pomyślmy.
Pomyślmy. Dobra. Tu samochodem sobie tam pojedziemy. I weźmiemy taki samochodzik sobie. Jezu, no to... O, już git. Do szpitala. Jezu, do jakiego szpitala? Co ja gadam już? Bo ja w ogóle nie wiem, czy ten sekret nie jest odcofany, bo ostatnio już tego nie było. A kiedyś był ten sekret i już właśnie go nie ma. Nie wiem, jak to nie będzie sekret tu. Patrzcie, to pewnie nie będzie on. Chodzisz do trumny i jest właśnie takie zdjęcie. I te zdjęcie jest właśnie stworzyciela. On stworzył Brookhaven. Ten pan, co jest na tym zdjęciu, on umarł i on właśnie stworzył Brookhaven. Tak, tak, tak. No mówię wam, mówię wam, już, mówię wam. Eee, I tak właśnie. Teraz, dobra, sześć sekretów, więc jeszcze jeden sekret. Jednak sześć sekretów pokażę wam. Związane z, związane z tym panem właśnie. Jezu, co to pada? Chyba śnieg tutaj. W Brookhaven. Ech, więc wam idę pokazać teraz szósty sekret, ten ostatni, który wam pokażę dzisiaj. Znaczy, no dziś, teraz, na tą chwilę, bo czekajcie, bo ja już zapomniałam, gdzie to jest, gdzie to jest. To się chyba jedzie inaczej, to się chyba jedzie. Tak, to chyba klub jest teraz zamknięta, aha. Dobra, e, więc będziemy jechać tak i tak.
Colonel Chapman jest na
To będzie ostatni właśnie sekret.
Raptem zorganizował konferencję. I właśnie przyjechał i za chwilę powie, jak wygląda sytuacja.
Więc już, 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 już.
O dziewiątej trzydzieści przyjechałem do rezydencji.
Jezu, nie wiem, co się tutaj dzieje. I to jest właśnie ten ostatni sekret.
Go, że został oskarżony o morderstwo pierwszego stopnia i do jedenastej ma się poddać
To dziś idziecie do łazienki, pewnie każdy go zna, ale nie wiadomo, bo ja to takie łatwe robię wam. Po prostu, jak to na początek zawsze. I skaczecie. Bo to chyba po tej stronie bardziej skakać.
Powiedziałem mu, że musi działać.
Kury. Czekajcie. Dobra, teraz patrzcie.
No i właśnie to jest to. I patrzcie. To jest tego pana z kościoła, tego e, pana, który był w trumnie, jego zdjęcia. E, to jest właśnie jego córka. No tutaj się tak bawiła, chyba było jakieś przedszkole, czy coś takiego, co z tego wiem. I na tyle w dzisiejszym odcinku. Pa!